Witam. W tym filmie pokażemy, w jaki sposób wyedytować prostą stronę na portalu szkoła czterdzieści cztery kropka p l, firma czterdzieści cztery kropka p l lub ja czterdzieści cztery kropka p l. Mamy prostą stronę, wchodzimy do, do jej edycji. Otwiera się edytor stron. Na początek wpiszmy prosty tekst. Zmieńmy rozmiar czcionki na duży. Wyboldujmy tę czcionkę. A następnie wprowadźmy tabelę, która będzie kontenerem naszej strony. Wprowadźmy jeden wiersz i dwie kolumny bez obramowania. Tabela została wprowadzona. Ustawmy szerokość pola dla pierwszej kolumny, wyrównanie do góry i szerokość pola dla, dla drugiej kolumny oraz wyrównanie. W pierwszym polu, w pierwszej kolumnie wstawimy wydarzenia wcześniej zdefiniowane. Niech to będzie dla przykładu miejsca na świecie, San Francisco. Pokażmy je zgodnie z tym formatem. Pięć wydarzeń. Czy tytuł tak? OK. A w drugiej kolumnie wpiszmy pogodę, kursy walut, ilość dni do wakacji, ankietę. Wybierzmy ankietę, jak Ci się podoba nasza strona i może informacje o imieninach. Zapiszmy stronę. Wylogujmy się z serwisu, aby usunąć klawisze edycja i kasowanie strony. I oto widzimy pełny efekt edycji naszej strony. Bardzo dziękuję.